Dziwne i ciekawe rzeczy, które znalazłem w garażu u mojej babci. Patrzcie się, jak to jest nisko w ogóle. Takie coś, nie wiem, co to jest, możecie pisać w komentarzach, jakaś dzida czy oszczep. Taki kask cały z pajęczyn. On chyba ma z trzydzieści lat, jak nie więcej. Pewnie jeszcze wojnę widział. Szuflada. O, siema! W ogóle myślałem, że tam na strychu są takie pajęczyny, a co tu się kurwa dzieje? Stara waga. To to nie wiem, co to jest za przyrząd. Co to może być? Do czego to służy? Ogólnie tu jest dużo takich pierdół mechanicznych do samochodów. Stary metr. Ile tu ma? Dwa metry. Kurwa, cały z pajęczyn jestem, ja pierd... No i ogólnie to jest taka druga część tego garażu. Ale tutaj nikt nie chodzi praktycznie, tutaj same myszy łażą i w ogóle i tu jest strasznie. I ogólnie nasrane przez myszy, koty, jebie jak nie wiem. Tam bym w sumie zobaczył, ale to jest jedna wielka pajęczyna, ja się boję tam rękę wsadzić. I kurwa, może mi nic nie zje. Już widzę nasradę. Ja pierdolę. Nareszcie świeże powietrze.